W kolejnym odcinku z Minecrafta. Ze mną są
Belus, dzień dobry.
i... i Bianek, tak. Ehm, tak, dobry wieczór, bo ten odcinek raczej będzie w wieczór.
Właśnie, dzień dobry wieczór.
Ehm, dzisiaj w planach mamy budowanie bazy. Tak, tym się dzisiaj zajmiemy. Ehm, no, tym razem timelapsa nie będzie, bo dostałem in- pewne informacje, że timelapse się nie bardzo podobał, więc no. E, No to główny budowniczy Bianku. C- Co mamy robić? Ty tu jesteś szefem budowy.
Um, no, a w ogóle co? Mamy jakiś koncept?
Ja myślałem nad tym, żeby zbudować jakąś, jakąś taką bazę w e, jaskini, w sensie wkopać się w górę.
Dobrze było, gdyby tutaj było... On, to by było mało kreatywne.
No, ale można by to jakoś ładnie zdobić. Poza tym nie ma aż tak dużo surowców. O, o.
O, o!
Kipul.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, mam pomysł.
Zajmij się nim, ja nie mam praktycznie żadnych przedmiotów.
Leży.
Jak to się stało? A, no żeby się dowiedzieć, musicie obejrzeć kolejny, znaczy kolejny, poprzedni odcinek. Tak.
W poprzednim odcinku. Dobra, nie ważne.
<laughs> Tak. W poprzednim odcinku. <laughs> No, więc szefunciu budowy, co mamy robić? Ty tu wydajesz dzisiaj rozkazy. Nice.
Pa, pa, pa,
Um, ja potrzebuję jakichś surowców. O, zbrojka.
Ale jeśli chcecie zrobić, albo raczej Buba chce zrobić um, chatę w... Au. W górze, to tą naszą, tą aktualną trzeba rozwalić kompletnie, będzie przeszkadzać.
O, nie mogę tego otworzyć. Znaczy, no, no, no niby tak. Jaki to miecz? O, to skraftujesz mi narzędzia, wszystkie żelazne, w sensie, bo ja nie mam praktycznie nic.
Nie wiem. To jak otworzyć tą skrzynię tutaj?
Nie da się, dało się na starszym mycu.
O, nie, da się.
Da się? O, to ja nie umiem. Ehm, no więc tak, zapewne zaraz zaczniemy coś budować.
Dobra, Kupa, to ja ci skraftuję, czy już było ci skraftować?
E, ty mi skraftuj, bo...
A nie, to już masz. Nie masz.
Nie, ja nie mam, w sensie...
Co ja mam ci zrobić?
Miecz, siekierkę, kilof, łopatę i spodnie.
A, i nogi i hełm?
Hełm mam, ale on ma enchant, ten skórzany, więc zostanę przy nim.
Jak chcesz.
Um, patyki. No to jest kurde. Oh boy.
Dobra, Szymon, nie marudź.
Mm, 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 mm. O, tu jest crafting.
To co mamy robić, panie Szymon?
Ale ja zrobię kolejny. O, ja miałem drewno przy sobie, dobra, nieważne.
O. Które wieże?
Patyki! Ale że cały, że całe wszystko mam ci zrobić, tak?
Tak, całe wszystko. A, bo ty to już zacząłeś rozbierać ten budynek, tak?
A, proszę bardzo. Ono tu, w czarnuchu.
Yy, idę.
Jakob. Kić, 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 kić.
Idę. Czekaj, bo jestem na górze.
<laughs> Pillager w zagrodzie.
Hop.
Co on tam robi?
To jest nasz więzień, zostaw go. A, no są jeszcze ziemniaki jakieś tam widziałem. Mm, o, tu jest jeszcze trochę zboża.
Ale bieda.
Trzeba by tą farmę naprawić, ja chyba się tym zajmę.
A, przecież tutaj jest farma, która jest na górze zrobiona się, tak zrenderowała się dziwnie. O kurde, to jest dwóch pillagerów.
W sensie ta, która jest w, na, na górze w budynku, to ją zostaw, bo to jest relikt. To my to postawiliśmy ostatnio.
Nie, nie o to mi chodzi. Ej, wiesz, co się stało?
Hmm.
Poza tymi pillagerami postrzelili się.
O.
Sami.
Smutne.
Właśnie, fajnie.
Znaczy wiesz, no tak trochę swojego teammate'a psuć to tak.
Au! Postrzelili krowę.
Jak to z wyrole? Wow. Woda.
O!
Niebywałe.
O! O! Wylew!
Spokojnie, towarzyszu. Ej, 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 oddaj mi to, oddaj mi to.
Woda, którą zaktualizowałem przez przypadek.
Ja potrzebuję tylko... A wiem, to się wszystko psuje. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy.
Eee, motyka.
Okej, dobrze, Łagrzej.
Raz, dwa, trzy.
Wow!
O. To mamy budować, żeby tutaj bawimy się w Farming Simulator.
Myślę, że bawimy się w Farming Simulator, a Błażej buduje. A idę ścinać drzewka. To mój cel. To moja misja.
A może ty, mam pomysł.
Pójdę gdzieś dalej ścinać. Chociaż tam dalej będzie sawanna.
Mówię, że jakbyśmy usunęli to miejsce, w którym teraz mamy bazę i byśmy zrobili tutaj trochę, uformowali lepiej tą górę, to mam pomysł na bazę.
O, dziabnął mnie.
Dawaj, pomóż mi.
O, tu jest jeszcze.
Dobrze, dobrze, zombie. Zniszcz go.
O kurczę, ile potworków.
Zombie. Idź sobie, mały zombie. Dobrze, zombiaku, zabiłeś tego szkieleta. Wow. Mały zombie, idź sobie. Odejdź, odejdź ode mnie. Aj, dobra, dziabnął mnie znowu.
Lil Zombie.
No dokładnie.
No.
Um, czyli no mówisz, że mam zrównać ten domek. No.
No.
No dobra, w sumie i tak w nim za dużo nie mamy. Tylko te skrzynki póki co trzeba je przenieść.
Tak jest, szpetny.
No, trzeba przenieść jeszcze skrzynki.
Wspaniale. Co to jest? Czy to jest kurczę pieczone za dom? <clears throat>
Dobra, no to co, Welus, za zaczynamy się od sufitu, zaczynamy od sufitu chyba, nie?
Przekonajmy się. Eee...
Tak Nie zmyślasz. No, pięknie, ściany zdemontowane. Um, no, no i co? No i myślę, że taki domek możemy zostawić.
No idiota.
Co wy na to? Tutaj mamy wejście. To się zamyka. Tutaj mamy łóżka.
Już nie mamy wejścia, Kuba, nie możesz wejść tutaj.
Nie, jak to? Przechytrzył mnie, skubany jest dobry.
Chytry zwis.
Dobrze. Co mamy do- robić dalej, Łagrzeju? Chociaż to Welus chciał zniszczyć dom.
Um, o, ładna ściana, muszę przyznać.
Hmm. Gdzie masz ładną ścianę, musisz przyznać.
Tu jest, tylko trzeba byłoby ją bardziej tutaj wyrównać.
Tak.
Co my tu mamy? O, niech nie kule biją.
Łagrzeju, w czym ci pomóc?
Mało tu jest tak w sumie.
W czym?
Taka lil, lil bieda. W tym czeście.
Gładki piaskowiec. E, nie wiem. Tak, chyba tak. Wiesz co?
Biedowa korolakuwa, muszę przyznać.
Hmm. Ja bym jeszcze co nieco pozmieniał tutaj na tym targowisku, bo ono wygląda okropnie.
Hmm?
Dobrze.
Dobra. No, serio, musimy rozwalić te skrzynki. Rozwalić.
No to musisz to rozwalić, poprzenosić. Ja muszę znaleźć szlifierkę.
To weź mi kilka skrzynek przygotuj.
No, ja nie mam w ogóle drewna.
Nie wiem, czy tyle drewna ci wystarczy, ale ja mam przy sobie tylko tyle.
Ja nie mam w ogóle drewna. Ojejku. Masz dwie skrzynki.
Ojej, no to potrzebujemy trzy razy więcej. Dobra, nakopię ci teraz więcej drewna. Ta akacja jest useless tutaj. No w sumie nie, wygląda ładnie.
Wait. O, dobra, są. Poczekaj, Błażej, jeszcze sprawdzimy w szlifierce. Yy, poczekaj.
Eee,
Nie wiem, czy mamy szlifierkę. Jak mieliśmy, to będziemy mieli drugą.
dobra, to, to,
Masz, zobacz, czy tutaj się nie robi tego piasku.
to drzewo mogę skopać.
Tu jest jakiś gładki, ale nie, to chyba nie jest ten w pełni gładki.
Co jest? Ej!
To chyba do pieca będziesz musiał wrzucić.
Drewno dębowe miało też drewno akacjowe w sobie.
Mm, dziękuję.
Dobra, potrzebowałem jeszcze dwie skrzynki.
Dobra, Błażej, chodź za mną, pójdziemy na misję. Uwierz mi, to jest misja w dobrym celu.
Ziemniory!
Właśnie, masz rację. Ziemniory! Ale fajnie, fajne, fajne kombo.
Uj.
Wszyscy tutaj powiedzieliśmy ziemniory.
Mamy tu pole ziemniaków.
Pole siana.
Trzy ziemniaki zostały.
Wszystko by się udało, gdyby nie ci degeneraci. Błażej, stój, mam dla ciebie drewno.
Miałem kopać drewno i w sumie robić bazę, ale znalazłem fajną farmę.
Stój, Błażej.
Babusz time, farmer.
To dla ciebie, to i to dla ciebie. A, jeszcze to dla ciebie.
Dobra, to ja się tutaj wkopię.
Dziękuję. Przyda mi się. Owca, ej, nie, czekaj, owcy nie zabijajmy. Przetransportujmy ją do więzienia dla zwierząt. Tak, ale nie do końca. Chodź tu, krowco. Bardziej owco niż krowco, ale chodź.
A niech mnie, ile tu jest arbuzów?
A niech mnie kule biją. Cóż za nierozgarnięta owca. Chodź, owco. Chodź, owco. Bardzo ładnie. Ha, nie wyjdziesz i co? Nie wyjdziesz stąd. Nie ma wyjścia dla ciebie. Ścinamy kobel, kopiemy. Ścinamy, kopiemy. Wow! Wow, Błażej, uważaj! <laughs> Pomocy!
Łe, ale fajne miejsce. Ej, faktycznie fajne miejsce. Ała, biją mnie w szkole.
Czy ja mam... Ty, ja mam trzydzieści snopów siana.
Nie uderzyłem kurczaka.
Biją padapiany, biją mnie w szkole.
Ej.
Mam trzydzieści snopów siana.
O ty. Ale nas tutaj ro- rozstrzelali.
To co? Chleb?
Póki co zostaw, zmaga- zmagazynuj.
Ej. Wchodzę tu. O, nic tu nie ma. Ale bieda.
Ej, Bjanklus, chodź pokażę ci coś ładnego.
Jo. O.
Chodź. Tam masz pierwszą farmę.
No właśnie tam sobie ziemiory robiłem.
Okej. Tą farmę już pewnie widziałeś, tą po prawej. Ale czy widziałeś tą farmę tu? No.
Ale te farmy są w beznadziejnych miejscach.
Ale możesz się nimi zająć, możesz je zawsze rozkraść.
No, po, poukradałbym trochę arbuzów w sumie. Pokradłbym, przepraszam.
Ała.
E, przeżyję? Bo w sumie to nie wiem, jak to działa z żelazną zbroją.
Eee, przeżyjesz.
O.
O, wędrowny handlarz. Witaj, towarzyszu. Ała.
Ups.
Co masz na sprzedaż? E, nic ciekawego. Nie stać nas na nic.
No, ale gówno.
Daj mi chlebek, daj mi chlebek.
Ale nie zrobiłem jeszcze. Pijak.
A, dobra. Dobra tam, nie marudź. Do robotaju.
Chleb. O, o, fantom. Kur...
O, o, zongi.
Ty... Ty, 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 ty degeneracie, ty.
Gincie, zongi, gincie. Sio, tu, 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 myk, spadać mi stąd.
Gdzie się robi chleb? Tylko że... Nie widzę, gdzie mogę to zrobić. Znowu zaraz pewnie się... O, już nurkują. Czekaj, szukam chleb.
<laughs> Bianek ma najlepszą pozycję do spania. Nic go od góry nie trafi.
O, chleb, czterdzieści osiem. Yo, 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 yo. O, o, fantom nurkuje. Siemka, co tam? A patrz, gdzie ja będę.
Patrzcie, nie ma polskich znaków.
<laughs> Ja jestem w jeszcze lepszym miejscu.
O, wstałem. Ej, w sumie tak.
<laughs> Tylko żebyś się głową w to nie uderzył.
Eee, pomocy? O to nie, to jest wyjście. Mam pięćdziesiąt osiem bochnów. To nie będzie równo.
Daj trochę, daj trochę, daj trochę.
Czekaj.
Ja mam teraz cztery bochny.
Co mnie to obchodzi?
Bochenki.
Dobra, zrobimy tak. Um, bzit, bzit, um, bzit, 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 i bzit, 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 bzit. Dobra.
Mhm.
A nie, poczekaj, ty masz teraz cztery, tak?
Tak.
Dostaniesz o cztery mniej.
Halo, dlaczego? I ty dostaniesz o cztery więcej? Każdy musi mieć porówno.
Nie, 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 nie. Nie mam pojęcia, ile to wyjdzie.
Szał.
Ja, ja, ja wezmę te strzały.
A, nie, ja je wziąłem.
Dobra, ja mam łuk, patrz jak ja mam łuk, patrz jak ja mam łuk.
Ja też mam łuk, ja też mam łuk. A ja mam taki łuk.
A ja mam zenchantowany paruwo.
A ja mam taki zwykły, patrz na to. Siup.
No, dawaj strzały.
No, leci. O, spadła. Bierz. W polu siana.
Te, wieśniak, dawaj strzały.
<laughs> Zabrał.
<laughs> Kurwa, dawaj strzały.
Nie. Ożeż ty.
Zdechniesz.
Zostaw mnie. Zostaw.
Oddawaj strzały, ja mam lepszy łuk.
Zo- Zostaw mnie.
Oddawaj strzały. Oddawaj strzały!
<laughs> Nie trafił.
Robaku. O, nie mogę biegać.
Haha.
Od sekundą.
Dostał. No strzel. O kurde, trafił. Jak mnie zabijesz, to nie oddam ci tych strzał.
<laughs> Boże, naprawdę. Czy ty chcesz, żeby... O nie, wiesz co się stało?
Czyżby łuk ci padł?
E, nie, łuk mi wypadł. Czekaj, dobra. Chwila, bo mam problem mały.
Ja ci dam chwilę.
Ty... O, o.
Ile masz jeszcze? Co żeś zrobił? No nie, pies mi drapie w drzwi. Najgorzej.
No, piec ci drapie drzwi.
<laughs> Spoko, skończyły się strzały, wszystkie w ciebie wystrzelałem.
Nie! Ja też!
<laughs>
Ale... No dobra, no to jak nie strzałami, no to...
Zostaw mnie. Ja nie mam tarczy. No e! Co mnie bijesz?
Dobra, już.
Zostaw mnie.
Nie biegać po korytarzu, Kuba, słyszałeś?
Nie biega się po schodach.
Gdzie są moje skrzynie?
To ty miałeś, to ty miałeś jakieś skrzynie?
Ej!